W tej medytacji zapraszam Cię, abyś na chwilę zatrzymała się w biegu dnia poprzez oddech i delikatne prowadzenie rozluźniła ciało oraz umysł i wróciła do siebie, do miejsca ciszy, bezpieczeństwa i naturalnej regeneracji. Usiądź wygodnie. Pozwól, aby wszystko, co wydarzyło się dzisiaj, na moment ucichło. To jest Twoja chwila. Chwila, w której możesz zatrzymać się na oddech, uspokoić tempo i wrócić do siebie. Weź powolny, głęboki wdech. Tak, jakbyś robiła miejsce na coś dobrego w swoim wnętrzu. I długi, miękki wydech, pozwalając, by napięcie zaczęło wypływać z Twojego ciała. Jeszcze jeden głęboki wdech, spokojny, równy i długi wydech, który prowadzi Cię do coraz większego rozluźnienia. Zamknij oczy i zauważ, że nic nie musisz teraz robić. Czas delikatnie zwalnia swoje tempo. Twoje ciało powoli przechodzi do trybu regeneracji. Wyobraź sobie, że w środku Twojej klatki piersiowej pojawia się subtelne światło, ciepłe, ciche, stabilne, jak wewnętrzna przestrzeń, która zaprasza Cię do odpoczynku. Z każdym oddechem to światło staje się bardziej obecne. Otwiera się dla Ciebie jak bezpieczna wewnętrzna komnata. Komnata, w której możesz odłożyć wszystko, choćby na tę krótką chwilę. Powiedz w myślach bardzo delikatnie: pozwalam sobie zatrzymać się na chwilę. Pozwalam sobie odetchnąć. Pozwalam sobie wrócić do siebie.
Tutaj zaczyna się odnowienie, powolne, intuicyjne, takie, którego potrzebowałaś. Weź powolny, świadomy wdech. Poczuj, jak twoje ciało odpowiada, jakby od razu wiedziało, czego najbardziej potrzebujesz. I długi, spokojny wydech, w którym wszystko, co stało się ciężkie, zaczyna się rozpuszczać. Teraz skieruj uwagę do czubka głowy. Zauważ tam delikatne ciepło, jakby miękki wewnętrzny dotyk rozświetlał ten obszar. Pozwól, by to ciepło spłynęło niżej, na czoło. Wyobraź sobie, że wygładza każdy drobny skurcz, każde napięcie, które zebrało się tam w ciągu dnia. Poczuj swoje oczy. Mięśnie dookoła nich stają się miękkie. Skronie uspokajają się, jakby cisza oplatała je od środka. Skieruj teraz uwagę do szczęki. Pozwól jej swobodnie opaść. Niech uwolni wszystko, co było trzymane zbyt długo. Powiedz do siebie cicho: moje ciało zasługuje na odpoczynek. Moje ciało potrafi się regenerować. Moje ciało jest moim sojusznikiem. Teraz poczuj kark, miejsce, które często niesie niewidzialny ciężar. Wyobraź sobie, że ciepły strumień światła przesuwa się po nim, rozplatając napięcie włókno po włóknie. To światło spływa w dół na ramiona. Poczuj, jak stają się cięższe i jednocześnie bardziej wolne.
Światło przesuwa się dalej do Twoich rąk i dłoni. Poczuj, jak opuszcza je zmęczenie, jak stają się cieplejsze i spokojniejsze. Teraz skieruj uwagę do klatki piersiowej. Poczuj subtelny ruch oddechu. Jakby każdy wdech wygładzał wnętrze, a każdy wydech uwalniał napięcie spod powierzchni. Światło schodzi niżej do brzucha. To miejsce często gromadzi emocje dnia. Pozwól mu zmięknąć. Pozwól mu uwolnić się choć na chwilę. Poczuj teraz swoje biodra, uda, kolana. Zauważ, jak rozluźniają się powoli, naturalnie, tak jakby znały drogę do spokoju. Światło spływa aż do łydek, kostek i stóp. Twoje stopy stają się cieplejsze, cięższe, bardziej uziemione. Weź jeszcze jeden świadomy wdech i długi wydech, w którym twoje ciało naprawdę odpuszcza. Wyobraź sobie teraz, że w twoim wnętrzu otwiera się szeroka przestrzeń ciszy. Ciszy, która jest pełna ukojenia, jasności i spokoju. W tej przestrzeni możesz być sobą, bez presji, bez pośpiechu, bez oczekiwań. To twoje miejsce regeneracji. Weź delikatny, świadomy wdech, tak miękki, że ledwo go czujesz. I długi wydech, który otwiera cię na głębszy spokój.
Powiedz w myślach: zasługuję na spokój. Moje wnętrze potrafi się odnawiać. Regeneruje się z każdym oddechem. Pozwól, by te słowa ułożyły się w tobie jak delikatne fundamenty. Poczuj, że robi się przestrzenniej, jaśniej i łagodniej. Teraz wyobraź sobie, że światło, które prowadziło cię przez tę medytację, zaczyna rozświetlać całe twoje ciało. Najpierw serce, potem brzuch, potem ramiona i dłonie, w końcu nogi i stopy. To światło staje się twoją równowagą, twoją siłą, twoją regeneracją. Weź teraz powolny wdech i długi wydech, domykając tę krótką, ale głęboką podróż. Zatrzymaj uwagę w okolicy serca. Możesz poczuć wdzięczność za to, że dałaś sobie tę chwilę. Chwilę, która mogła odmienić rytm twojego dnia. Kiedy poczujesz, że to odpowiedni moment, delikatnie porusz dłońmi i ramionami. Poczuj swoje ciało. A kiedy będziesz gotowa, powoli otwórz oczy z nową lekkością, z nową ciszą, z nowym oddechem. Dziękuję Ci z całego serca za ten wspólny czas i za to, że pozwoliłaś sobie zatrzymać się na chwilę w swojej własnej przestrzeni.
Jeśli ta medytacja była dla Ciebie wartościowa, zostaw subskrypcję, komentarz lub udostępnij ją dalej. To najpiękniejszy sposób, by wesprzeć tworzenie kolejnych sesji Soulnest. A jeśli ciekawią Cię tematy takie jak reinkarnacja czy przestrzeń pomiędzy wcieleniami, z serca zapraszam Cię do mojego sklepu na stronie Buy Me a Coffee. Znajdziesz tam głębsze, rozszerzone medytacje, a link czeka na Ciebie w bio oraz w opisie tego nagrania. Do usłyszenia w kolejnej podróży i niech to, co dziś do siebie zaprosiłaś, pozostanie z Tobą na długo.